Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ja nazywam się Anna Skała.
A ja nazywam się Anna Lebensztejn.
Reprezentujemy Narodowe Archiwum Cyfrowe i tak gwoli wstępu, zanim zaczniemy prezentację, um, chciałabym powiedzieć kilka słów na temat tego, jak w ogóle, skąd się wzięło Szukaj w Archiwach, bo może Państwo nie wiedzą, ale Narodowe Archiwum Cyfrowe jest jednym z trzydziestu trzech archiwów w Polsce. Te archiwa co roku produkują niezliczoną ilość materiałów. Digitalizujemy od czterech do sześciu milionów rocznie i gdzieś te materiały chcieliśmy pokazać, dlatego powstało Szukaj w Archiwach. Ponieważ powstało jakiś czas temu, stwierdziliśmy, że należy je zmodyfikować tak, aby powstało jeden punkt, który będzie udostępniał te wszystkie materiały archiwalne, tak aby użytkownik mógł je obejrzeć, pobrać, zapisać sobie na pulpicie i ponownie użyć. W tej chwili tych materiałów jest trzydzieści osiem milionów. W momencie, kiedy zakończyła się modernizacja, było ich trzydzieści sześć milionów, więc w ciągu niecałych trzech miesięcy przybyło ich dosyć sporo. Ponieważ te materiały są opracowywane w zintegrowanym systemie opisu archiwalnego, w skrócie ZOSIA, są one opracowywane przez archiwa, ale również instytucje, na przykład Instytut Fotografii Ford i wszystkie inne, które używają Zosi. Dlatego wszystkie one zostały zebrane w jednym miejscu w szukaj archiwach kropka gov kropka p l. Teraz pokażę Państwu krótki film, który pokaże, do czego Szukaj może służyć. Mogę prosić o play?
Państwo widzieli na filmie, są trzydzieści trzy miliony, ale film był robiony w czerwcu, a ponieważ materiały są dodawane w czasie rzeczywistym, w tej chwili ich ilość jest dużo, dużo większa. To jest nowość w serwisie, tego nie było po poprzedniej wersji. W tej chwili każde z archiwów i instytucji, która ma Zosię, może zaproponować materiały do zidentyfikowania, a Państwo w ramach crowdsourcingu mogą pomóc nam je zidentyfikować. Od momentu uruchomienia zmodernizowanej wersji w czerwcu serwis osiągnął półtora miliona odsłon. Takie nowości, których wcześniej nie było, to właśnie tworzenie autorskich kolekcji, czyli każdy zalogowany użytkownik może wybrać sobie materiały archiwalne dowolnie i upublicznić je w swojej kolekcji. Crowdsourcing, o którym powiedziałam, a także zamawianie skanów, czyli oprócz możliwości z, z pobrania materiałów na swój dysk, mamy też możliwość zamawiania skanów większej rozdzielczości, która będzie Państwu niezbędna, nie wiem, do wykonania wystawy czy publikacji.
My mamy jak najbardziej świadomość, że samo słowo archiwalia brzmi trochę przerażająco, natomiast Szukaj w archiwach to przede wszystkim dla nas nie tylko akta w rodzaju metryki czy skany starych dokumentów, ale to także bardzo bogaty materiał, który można wykorzystywać w twórczości artystycznej, w branży kreatywnej. To fantastyczne fotografie od lat, od, od końca dziewiętnastego wieku po właściwie lata siedemdziesiąte, osiemdziesiąte dwudziestego wieku. To portrety artystek i artystów, od artystów zagranicznych jak Chagall, który spogląda na nas z góry, po Zofię Stryjeńską. To także reprodukcje dzieł. Dopóki Rafael się nie odnajdzie, możecie Państwo go oglądać u nas. To również dokumentacje wystaw i akcji artystycznych, nie tylko tych przedwojennych, czy Zachęty, czy w muzeach narodowych z lat dwudziestych i trzydziestych, ale także bardzo bogata dokumentacja z lat sześćdziesiątych, siedemdziesiątych. To są wszystko materiały wrzucane nie tylko przez Narodowe Archiwum Cyfrowe, które może tutaj bryluje w podpisach, ale też przez inne archiwa państwowe, jak chociażby Archiwum Państwowe w Zielonej Górze, które wrzucało materiały z winnego grona. To także plakaty i afisze, zarówno afisze filmowe, jak i afisze związane z wystawiennictwem, projekty artystyczne, a także fascynujący zbiór grafik, kolaży, rycin, które, które co najważniejsze można przetwarzać w większości. Można w większości, można ściągać w wysokiej jakości trzysta D P I, a także co do których w dużej mierze prawa autorskie nie stanowią problemu, ponieważ te materiały w dużej mierze znajdują się w domenie publicznej, bądź jeżeli zostały nabyte do, przez poszczególne archiwa, archiwa udostępniają je na takiej samej zasadzie, jakby, były to, jakby była to domena publiczna. Przy każdym materiale jest oznaczone, jest od razu oznaczone, jakie prawa autorskie do niego przysługują, czy, czy są, czy ich nie ma, no i kontakt do właściwego, do właściwego archiwum. Na naszym przykładzie Narodowego Archiwum Cyfrowego chcieliśmy pokazać kilka sposobów, w jak, jak można wykorzystywać dalej te materiały. Od różnego rodzaju wystaw, zarówno wystaw takich jak archiwalny Fotoplastikon, projekt, który realizujemy od dwóch lat z instytucjami, z archiwami państwowymi w różnych punktach kraju. Obecnie można jeszcze oglądać Fotoplastikon w Lublinie, wkrótce będzie on w Gdańsku. Przez wystawy bardziej, można powiedzieć, tradycyjne. Bardzo wiele instytucji kultury korzysta z naszych zasobów. Obecnie zdjęcia z zasobów znajdujące się na Szukaj w Archiwum można zobaczyć chociażby w Polinie, na wystawie Gdynia Tel Awiw, wkrótce w M S N-ie na wystawie Pomnikowanie. To też takie, powiedzmy, bardziej tradycyjne formy jak różnego rodzaju publikacje. Tu, jeżeli mogę prosić o film. On jest króciutki. Wykorzystanie tych materiałów do gifów, filmików, różnego rodzaju animacji.
Nasze materiały są także chętnie wykorzystywane przez zewnętrznych użytkowników. Tutaj przykład wykorzystania na Twitterze. Automatyczny kurator, który zasysa zdjęcia z Narodowego Archiwum Cyfrowego i randomowo publikuje je w postaci tweetów, codzien-, codziennych tweetów. Czy projekty wykorzystujące V R, takie jak M S Piłsudski, możliwość zobaczenia przestrzeni trójwymiarowej, również mocno wykorzystującej nasze zasoby zdjęciowe. Tu bym chciała jeszcze parę słów powiedzieć o ostatnim projekcie, który realizowaliśmy, Hack w Archiwum. Pierwszy w Polsce hackathon archiwalny, który wykorzystywał zasoby cyfrowe Finy i N A C U. Jesteśmy po pierwszym etapie, wyłoniliśmy trzy grupy, które będą pracować nad nowymi rozwiązaniami bazującymi na zasobach archiwalnych, nowymi narzędziami cyfrowymi, takimi jak przykładowo narzędzia służące koloryzowaniu tychże czarno-białych fotografii czy kadrów z filmu. I zapraszamy Państwa od razu do śledzenia finału hackathonu, który już dwudziestego pierwszego października. Te wszystkie działania pokazują, że zasoby archiwalne wcale nie muszą być wykorzystane w tradycyjny sposób do badania swoich metryk, do wyszukiwania bardziej, do, do wyszukiwania rodów czy opracowywania materiałów historycznych. Mogą też być wykorzystywane w, jak najbardziej w współczesnej sztuce, kulturze i w ten sposób udostępniane, upowszechniane dalej. I w tym momencie dziękujemy, zaoszczędziliśmy Wam cztery minuty.
I zapraszamy do korzystania z Szukaj w Archiwach.